Mecz z Rozwojem to już historia, wprawdzie fajna, można powiedzieć, że piękna nawet, ale, ale to już historia. Na dzień dzisiejszy jest hasło tutaj Nadwiślan i szykujemy się na szczęście żadnych kontuzji, żadnych problemów zdrowotnych. A jeśli takowe są, to niegroźne, nie wykluczające nikogo z gry. Rozpracowujemy w tej chwili przeciwnika. Myślę, że będziemy zarówno fizycznie, psychicznie, jak i również będziemy wszystkie wiadomości w stanie przekazać zawodnikom odnośnie gry przeciwnika, jego słabszych, mocniejszych stron, bo są i takie, i takie. Ale pamiętamy, że na pewno to będzie trudny mecz, trudny przeciwnik. Pamiętamy mecz z jesieni, gdzie oni tu zremisowali jeden jeden po no, ciężkiej grze, po ciężkiej walce. Ich wyniki świadczą o tym, szczególnie tych meczy u siebie, że może nie mają tam strasznej ilości punktów na koncie, ale, ale te mecze u siebie wygrywają, są groźni i tam naprawdę trzeba będzie zagrać wcale nie gorzej jak tutaj w meczu z Rozwojem, szczególnie w drugiej połowie, żeby osiągnąć pełny sukces. No bo tak szczerze mówiąc, na dzień dzisiejszy to nas interesuje, to po to tam jedziemy, chociaż zdajemy sobie sprawę, że nie będzie to takie proste.